No cześć, cześć, witajcie, witam was wszystkich w kolejnym odcineczku na kanale, słuchajcie. Dzisiaj patrzcie, co mamy w tle, mianowicie leśną posiadłość, słuchajcie, ja ją znalazłem. Jak pewnie zauważyliście, kurde, czekajcie, przepraszam, ja sobie czat zeruję, jakbyście chcieli F3D, to jest zerowanie czatu. Patrzcie, o przepraszam, R sobie włączyłem, no, <clears throat> już teraz jest dobrze. Słuchajcie, patrzcie, co my tam mamy? Leśną posiadłość, aż do niej tam z łuku strzelę. Kurde, chyba nie doleciało, ale to mam w ogóle sipikle. To ja sobie do shulker boxa wrzucę. Patrzcie, tak to mi nadurzyło elytrę, ani razu nie naprawiałem. Cóż, no nie miałem jak. Dobrze, nie przedłużając, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. W tym filmie też jest tutaj kilka trików montażowych. W ogóle pierwszy raz. One się będą w kolejnych pojawiać, jak kto wie, może za jakiś czas pojawi się jeszcze intro. Jeszcze taka jedna informacja, słuchajcie. Jak ja wam znaczy niedługo, po tym jak pokonam Withera, będzie koniec serii Survival, ale będziemy grali na tym świecie, najprawdopodobniej budując bazę 2, którą widzieliście w zeszłym odcinku. A więc tak to jakoś będzie wyglądać. Słuchajcie. <laughs> O kurde. No. Cóż, zaczynamy, słuchajcie. Ja zrobię mam potem sobie jeszcze dach obejdziemy, to może będę któreś z sekretnych pomieszczeń. Teraz zrobimy krótkie cięcie. Ja, słuchajcie, po prostu... Kurde. Jakby to powiedzieć? O. Ja muszę po prostu ogarnąć, gdzie jest wejście do tej posiadłości, więc zrobimy krótkie cięcie. Widzimy się za chwilę. No. Słuchajcie. Boże, ojeny. Przepraszam, a te lagi, jestem na dworze, mówię. Słuchajcie, jesteśmy w willi. <laughs> Dobre, kurde. <laughs> antinetPL Gaming. Ło, kurde, i tu jest już pierwszy. Pyk. No i co? Łyso. No łyso, łyso. Ło, kurde. <laughs> O, Kościsława to się tu nie spodziewałem. O kurde. <laughs> Oj, słuchajcie, tu ciężko będzie. O, chest plate sobie założę. Ale mi się raczej nie przyda. W każdym razie chestplate mi się na pewno przyda. No i temu chyba nie zaprzeczy nikt. I to... O kurde, zjeżdża, ja ciebie tutaj nie chcę. O, tutaj jest to więzienie. Spodziewam się tutaj, słuchajcie, chmary mobów. O, jest Kościsław, patrzcie. <laughs> O kurde, o kurde, <laughs> jest Kościsław. Czy ja by na pewno nie mam mikrofonu wyciszonego? Czekaj.
Nie, nie mam, nie mam. Jak mnie przez chwilę nie słyszeliście, to przepraszam, musiałem ten mikrofon, mówię, sprawdzić. O kurde. Kociołek mi się myśli, że nie przyda, ponieważ ja mam chyba w domu. Ja to sobie skraftuję, on jest dość tani. O, oho. Wchodzimy gdzieś, słuchajcie. Ciekawe, czy tutaj będą któreś z tych sekretnych pomieszczeń. Ja też ogólnie... O kurde, co ty? O tu, o kurde. Ej, to jest ten, to jest ten, to jest Johnny. Johnny, Johnny, Johnny. Johnny. Skubany Johnny. Widzicie, jak nasz Johnny obił? Doświadczeni gracze wiedzą, czemu ja Johnny mówię. O kurde. <laughs> Oj, drugi tak sam pokój pod rząd. To raczej nie będę go oświetlać, to po prostu nie ma sensu. No. Nie ma sensu oświetlać drugiego takiego samego pokoju. O, ale to jest zombiaczek. A zombiaczka nie chcę walczyć. To jest dla mnie strata czasu. Ja chcę zwiedzać willę leśną. No na razie to poziom nie jest jakiś hard. Uwaga. Gunpowder? Nie. Tak. Gunpowder. O kurde, łoty, łoty, łot skubany. No chodź, no chodź. No, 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 no. Zginął. Zginął. Ja się przyznam trycyka, więc się zabuduję. 1, 2 i 3. Teraz mnie tutaj nic nie zje. Słuchajcie, no tak, teraz mnie tutaj nic nie zje. Okej, dobrze, tymczasem. Ej, kurde, ja shulker boxa nie zebrałem. O jeny. Słuchajcie, fail, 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 fail. O jeny. Robimy cięcie, ja lecę po shulker boxa, przepraszam. Fail, fail, fail. No, słuchajcie, wróciłem. Mam tutaj shulker boxa, jak widzicie. A teraz sprawdźmy, czy... Ło, o, jest Johnny z świecącym toporkiem. No, chodź, chodź Johnny ze świecącym toporkiem. I tutaj jest jeszcze jakaś skrzynia. Ciekawe, coś w niej będzie. Kurde, pusta. To dziwne, nie? Tutaj jak widzicie, pewnie Johnny skakał, pewnie, że to miała być skrzynia. No ale jak widać nie ma. Johnem się nie podobało. O kurde, ile tu jest tych z tym drzewkiem. O kurde. Jak taka biedacka jest ta posiadłość. No. O kurde, no taka biedacka jest ta posiadłość, no przyznam, przyznam. Przyznam, nie, najlepiej. Tutaj sobie drali ten fajerwerki. <clears throat> Dobrze, słuchajcie, o, dzisiaj taki... O, tutaj mamy małe więzienia. Pootwierajmy wszystkie, zobaczmy, coś nam tutaj wyjdzie. Tych więzień, dobra, chyba nikt nie wychodzi, żadne strzały. Dobra, oświetlamy. Mhm. Kociołek, kociołek, kociołek. Nie wiem, po co mam tutaj. O kurde, ile jest tych pokojów z tymi drzewkami? No ja... Nie powiem co. O kurde. O kurde. O kurde. Ile jest tych pokoi z drzewkami? No, pochodnie mi się skończyły. Trzeba będzie chyba jeszcze się potem wrócić po nowe. Ja ich za mało wziąłem. W skrzyni mam ich bardzo dużo, nie? Okej, dobrze. Wracając do tematu. Tutaj jest dalej ulubiony pokój Johnnych.
W sensie, no tak, widocznie John, no tak, no Johnem się podoba ten pokój, nie? <laughs> O, a nie, to też jest jakiś taki kijowy pokój, słuchajcie. O, tutaj jest magazyn. To jest chyba mały magazyn. Skrzynie są oczywiście puste. No <laughs> mam wszystko. Na szczęście bym się zdawało, że coś wziąłem. O i patrz, no i tu będzie już ostatni pokój na tym pięterku. No przyznam, pierwsze pięterko to tak nie za bardzo. Pierwsze pięterko, które mnie zawiodło. No tak, pierwsze pięterko to jest zawód. O kurde, <laughs> ej, tu Johnny spadł? Tak, tu Johnny spadł, wy widzicie? Ci Johnny serio mnie nienawidzą. No Johnny, Johnny. Kurde, siekierę zostawił. Jaką? A, to mi jakaś taka siekiera niepotrzebna. Mi taka jakaś śmieć siekiera niepotrzebna. Okej, słuchajcie, wbijamy, wbijamy. <laughs> Bo czemu nie? Co mamy robić w tej chwili, jak nie wbijać? Ja mam nadzieję na Vindicatorów przede wszystkim. Fu, nie, nie Vindicatorów, Vindicatorów, nie Vindicatorów, Vindicatorów, że to są przecież Johnny. A Johnny już kilku utukliśmy, jak sami przed chwilą widzieliście. Mam nadzieję na Evokerów. Ja z nich dropią totemy. No nie, nie. Mam nadzieję, że na Evokerów, ponieważ na razie totem mamy tylko jeden. I to też właśnie z Evokera. Więc skąd mamy mieć... O kurde, i to są dwóch Johnnych, dwóch Johnnych. O kurde. O ty z łuku. O ty kurde, jak mi Minecrafta ścięło. O kurde. No 7, ej, będę miał sporo emeraldów. Ja ogólnie mam zamiar sobie sprawdzić wieśka. Skraftować sobie pulpit. No, no, dajesz. Kurde, o kurde. No, ginie. Czyżby tutaj nie powinien być Johnny? Fu, nie Johnny, tylko Evoker? Evoker tutaj nie powinien się respić? To mam bibliotekę, słuchajcie. No kurde, tutaj mam bibliotekę. Półki na książki. Ło kurde, ło kurde. <laughs> Dwóch wieśniaków. Ło nie, nie, znaczy nie zjedźcie mnie. Dobra, nie zjedli mnie. <laughs> Śmieci. 10 Rotten Flesha. Chcę mi Rotten Flesh. Ja tam mam mnóstwo Rotten Flesha z ekspiarki. Jakby mi się po coś potem przydał, to ja mam go bardzo dużo w ekspiarce. Ło, jest Johnny! Nice! Johnny, Johnny! Nie, Evoker, przepraszam. Evoker! Evoker! O kurde. Ło, ja pier... Przepraszam, przepraszam. Oj, ten creeper jeszcze wybuchł. Czekajcie, zostawił mi skubany ten totemik? O kurde. Zostawił totemik. Nice, nice, słuchajcie, nice, no. No, z tym to ja już nie zginę. Nie, no, z tym to ja nie zginę. Mój drugi totemik na tym save'ie, nice. Nice, no po prostu, subcio.
Mam jeszcze nadzieję na więcej tych tutaj ewokerów. Szkoda, że creeper wybuchł. To jest taka struktura budąca... Wow. Szkoda, że creeper ją popsuł. Choć trochę. Tu już byłem? Tak, tu już byłem. Sądząc po niechlujnym rozstawieniu pochodni. <clears throat> Przejdźmy sobie jeszcze w drugą stronę schodków. No słuchajcie, totemik to dobrze jest. Z każdego mi będą drobić, ponieważ przecież ten mieczek ma looting. A ja już byłem wszędzie. O, tu są jeszcze te schodki, ale najpierw zwiedźmy sobie dół. Wiem, że na tym najwyższym piętrze... O kurde, spadaj. Ja tutaj na ciebie... O, tam widzę tego. Tam nie widzę Ewokera, tylko tam widzę Tam widzę Johnny'ego. O, tam Johnny'ego widzę. Tam Johnny'ego, Johnny, Johnny. <laughs> Johnny'ego tam widzę. No, Johnny'ego, dokładnie. Johnny'ego. O kurde, co mnie tu? O ty, jak śmiałeś bić antineta.pl Gaming. O ty, no zapłacisz, zapłacisz za to życie. No. Łokieć pięta i nie ma szkieleta. <laughs> Moje rymy schodzą na coraz gorszy poziom, zauważyliście? Tutaj oświetlimy stolik. Niech se mają, chociaż kto tutaj nie ma jeść. Znaczy, no pewnie jakieś tam jedzonko upolują sobie, świnki pozabijają, ale... Ciekawe, kto się tym zajmie. Ło kurde, mały, zjeżdżaj, zjeżdżaj! No jeny! Boże, jak ja tego nienawidzę. To jest minus fire aspect. No ty, jeny, jak ty mnie utuczesz! O, Vex jeszcze tutaj jest, patrzcie. No i zjeżdżasz. No i po tobie, no i po tobie. O, ale jak ja tutaj jest Vex i ten, to oznacza, że gdzieś mamy też Evokera. I czy tu... Nie, chyba to są jeszcze te stare Vexy. No nic no. Stare czy nowe na pewno zginą. Stare czy nowe to na pewno zginą. Ty, no spadaj. Pyk! No i giniesz. O, słuchajcie, mamy Johnny'ego. Johnny, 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 łup, Johnny, łup, Johnny. Jenej, tu chyba serio są jacyś ci. Kurde, Evoker, ujeny, Boże, Johnny, idźcie, idźcie, sio, sio, no sio. Sio. Jaka siekiera, w jakim stanie? Też taki jakiś kiepski. Obejdźmy ją, słuchajcie. No tutaj są jeszcze ci. Dusz weksy. A wiem czemu, ponieważ tam jest mój kolega Evoker. Ja go trafię normalnie tutaj strzałą. Pyk i jeden.
Jeny! O kurde, o kurde. <laughs> O kurde. Ej, ponieważ im chyba tym Vexom też chyba ubywa życia. No, no chodź, chodź, chodź. Ewokarze, gdzie się schowałeś? Gdzie się schowałeś? Przede mną to się nie schowasz. Skubany, gdzie się schowałeś? Gdzie się schowałeś, Ewokarze? Gdzie? Kurde, słuchajcie, Ewoker dał w długą. No, tu się schował. Przecież nie, on się chyba po drabinach wspinać nie umiał. Skrzyneczka. Co my tu mamy? Uuu, no, dziękuję za takie bogactwa. I słuchajcie, no przyznam. Ile tutaj śmieci się już nazbierało? Co ja wyrzuciłem? A nie, chyba nic. Ile się już tutaj śmieci nazbierało? Patrzcie, i dwa totemiki, nice. A, nie, czekajcie, ja chyba już tego Ewokera zatukłem, czy nie? Dobra, mniejsza. No jeszcze tutaj ze śmieci możemy rotten flesza. Zresztą nam dawać mi... No kurde, jeny. Po co jeny? Po co ta postać zbiera wszystkie śmieci? Poproszę. Dziękuję. <clears throat> No przyznam, no nawet jest dość dobrze. Dobrze jest, słuchajcie, dobrze. Tak, tu już byłem, jak widać, po pochodniach. Okej. Tak, tu wszędzie już byłem, tutaj był ten creeper, czyli muszę chyba iść w tą stronę. Tak, to jest ten pokój dziecięcy, w którym też już chyba byłem. Jak byłem, to ciekawe. Tak, byłem. Tutaj jest ten wywalony rotten flesh. Przyznam, na razie tak jakoś, no słabo w tej willi. Spodziewałem się jakiegoś hardest poziomu. Ale słuchajcie, ja myślę, że ja bym sobie chciał jeszcze tych trochę totemików zabrać. O, tutaj jakiś zombiaczek. Idź, idź. Ja cię nie lubię. Ja cię nie lubię. Ja cię nie lubię. Idź. To będzie chyba już piętro, no, zwiedzone, a teraz idziemy na piętro tych, piętro ewokerów. O nie, <laughs> nie. Piętro ewokerów, piętro totemików. Tak, no piętro totemików. <gasps> No patrzcie, tutaj już jest pierwszy totemodawca. Poproszę totema od pana. Pan podobno totemy. Dzięki, dzięki ziomal za totema. O kurde! <laughs> O ja! O kurde, skubani. Skubani, skubani i pyk! O Boże, i ten zombie. No zombie, zombie, jaką to ja tutaj dziękuję. Weksom też teoretycznie tutaj dziękuję. Dobra, gdzie są weksy? Chodź, weksie. No wynoście się za tych ścian. I jeden padł, drugi weks też padł. No i trzeci weks też padł. <laughs> Antietpel jest koksem. Nie. Zabija weks, weks za weksem. Ginie weks, weks za weksem. Od ręki antineta.pl. Spłomień do twórcy, tak dokładniej.
Będę nieźle obtuczony po tych, nie? Ale dobre jest to, że ewokerzy sami w sobie nie są groźni. Groźne jest tylko to, co ci ewokerzy zrespili. Łop, idź, wy, sio, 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 i ty, sio, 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 no sio, no sio, sio. Skubani. Kurde, zginąć mogę w tym się, ale nie oni chcieli mnie zabić. Więc sobie, jak tam wam kot na dole miażdży, to przepraszam. Ech, mój kot chce jeść. Na dole, tam na dole kroi się, no, tam na dole krojony jest łoty, łoty skubańcze, no, ty, to moja mama na dole kroi kurczaka. A mój kot uwielbia kurczaki. I w ogóle mięsko. Tutaj sobie poświetlajmy. Ojej. <laughs> Mało tych ewokerów. No ja się zawiodłem. To jest po prostu wielki zawód dla mnie. Myślałem, że tu będzie więcej tych ewokerów. W ogóle będzie jakiś hardcore. Nie, że jakieś... O kurde. <laughs> No przyznam, że szkielet to nie, że ten... Że ten to nie jest zbytnio miła. No, nara. Ciebie tutaj nie chcę. W ogóle tu nikogo nie chcę. Żadnej postaci, która mogłaby mnie zjeść. No patrzcie. Zginął od upadku. <clears throat> No sporo nam się śmieci nazbiera. Ale ta willa to taka trochę biedacka jest, nie? Ta willa taka, no... Cóż, no nie za bardzo. Ja bym powiedział, tak trochę biednie w tej willi. No tak trochę biednie. Spodziewałem się jakichś bogactw. No, czy ja tam widzę? Nie, nie, mi się zdawało, że tam widzę pokój ze stertą obsydianu. Ogólnie mam zamiar wyjść na dach i sprawdzić, czy tu by taka sterta obsydianu była. No, no kurde, no biedacka jest ta willa, no przyznam. No kurde, mogliby się bardziej postarać. Dwie skrzyneczki? Pff. Kiepska willa, no kiepsko, biedacko. Tej panie creeperze. No, idź, idź, idź. Idź, przyda mi się gunpowder. Gunpowder mi się z ciebie przyda, dokładnie. Gunpowder na drogę powrotną. Chyba że... Nie. Ja ogólnie pewnie wrócę z wami i wam pokażę kilka rzeczy, które tutaj znalazłem. No biedacka jest ta willa, no biedacka. Jak tutaj będzie jakiegoś koks itemka, to po prostu odcinek będzie miał tytuł Biedacka willa Vindicatorów. Serio biedacko tu jest. No biedacko, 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 zawód. Zawód ze strony antinetPL Gaming, nie? Biedacko. O kurde i tu. A ja muszę ten ich dach wyjść. Kurde, no spodziewałem się większej ilości. Czy wiedziałem, że tutaj jakichś takich bogactw to zbytnio w tej willi nie będzie.
Miałem bardziej nadzieję na więcej ewokerów. Co prawda mamy tam dwa, chyba mam trzy totemy, ponieważ jeden chyba schowałem. Mamy tam kilka totemów, no ale to nie jest aż tak dobrze. Chyba że będzie któryś z sekretnych pomieszczeń, wtedy ta willa zyskuje <gasps> u mnie jak najbardziej na plus i właśnie zyskała, ponieważ mamy tutaj pokój ze stertą obsydianu, czyli darmowe 9 diamentów. No słuchajcie, no to nawet nieźle. Dziękuję. <laughs> Dziękuję, dziękuję. A za ścianą jest co? Tak z ciekawości. A, miecz, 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 miecz się przyda. 10 emeraldów, niezbyt. No, to, a, tutaj za ścianą jest któraś z tych pokoi. Dobrze. W takim razie kopiemy. Uwaga, zaraz będziemy mieli blok diaksów. Uwaga, <laughs> o, proszę, proszę. No ja bym się bardziej zadowolił z bloku netherite'ów. Tak, no blok netherite'ów to by się bardziej przydał, no. Słuchajcie, ja wam jeszcze pokażę, ponieważ natrafiłem tutaj, o, patrzcie, tam jest nasze drzewo. Oświetlmy sobie dach, bo czemu nie? No biedacko, no przyznam, cóż, no mogło być zawsze lepiej, biedacko, biedacko. Wejdźmy sobie przez okno i może jeszcze chwilę poczekajmy, a się zrespią jacyś windicatorzy, słuchajcie. Zróbmy cięcie. Ja was od razu powiadomię, jak jakiś vindicator po prostu tutaj będzie. No, czekajcie. Słuchajcie, nie ma żadnych ewokerów, więc myślę, że też... Czekajcie, przepraszam, przepraszam, tego nie było. Więc też myślę, że nie ma sensu jakoś tutaj was zostawać. Ja tam ogólnie znalazłem Badlandy i dwa zrujnowane portale i to w sumie jest wszystko z takich jakichś fajnych rzeczy. Na Badlandy pewnie sobie na pewno kiedyś wrócimy. A i drugą podwodną świątynię, no ale... No słuchajcie, dobrze, to byłoby na tyle dzisiejszego odcinka. Znowu, pamiętajcie, że zostawicie lajka, łapkę w górę i subika, a ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, cześć, pa!